Siemanko, ja jestem Propies, a to pierwszy odcinek z Clash Royale na moim kanale. No i słuchajcie,
To miał być live!
live'a jeszcze nie możemy nagrać i niedługo powinien się pojawić odcinek z Pokémon Go. Dobra, teraz zajmiemy się taką jedną sprawą.
Wbijajcie na kanał Propsa. Jak mówi w każdym odcinku.
No dobrze, próbujemy kogoś.
Propies też wbije odcinek.
No trudno, to raczej nie zagramy kimś, bo nikogo nie ma w klanie.
Więc jestem wymieniony
To gramy na 2 na 2.
1.
Jestem na drugiej arenie. Mam pekę, to trochę głupie.
Ja jestem na piątej arenie. Jak widać sami. Sami widzicie.
Dobra, co wystawię? Huntera. Potem Fire Spirity i Baby Dragon. To lecę na ostro i jak mówiłem, mam pekę, która ma mega dużo życia. Jest, widzowie!
Ja
Nie wiem, czy mnie słyszycie. Dobrze by było, jakbyście mnie słyszeli. Zniszczyli mi wieżę, ale ja im. No w sumie opłaca się teraz pekę postawić. Nie tyle na pekę zarabiałem. Mam mega dobry głośnik. Jak możecie się spodziewać, muszę sobie przyciszać bez przerwy. Nie? Gram z jakimś mega noobem. Dopiero zacząłem prowadzić kanał. Nie znam się na tym do rzeczy, ale no na czymś się to znam.
Kiedy się nagrywa.
Dobra, mini pekę walnę. Witch zniszczony, bo chciałem. No dobra.
Widzowie, ale serio, to wszystko dzieje się przez tą aplikację. Zawsze tak jest, kiedy w nią gram.
Dobra, widzowie. Jeżeli spojrzycie tam w róg ekranu, to zobaczycie takie my i tam jest licznik czasu, ile to wszystko trwa.
Nagrywa sorry.
Later. Zawsze klikam later. Słuchajcie. Zaraz wejdziemy sobie tutaj i zrobimy nie to, tylko emoji deck.
Ale to jest. Nie wiem.
Popatrzcie, najpierw sobie zaupgrade'ujemy Fire Spirits na level 6.
Zobaczmy, to nic
Wiem, że te rzeczy są nienormalne.
nie będę
Minionsów nie będę upgrade'ować.
chyba.
No widzę, wszystko mam tu zablokowane, nie?
Zaczynam odcinek Pokemona. To
Chciałbym to i to. Te dwie i tego. I tego. No ale wszystkie są zablokowane. No dobra, kontynuujmy.
zrobię na chwilę.
Dobra, widzowie, było krótkie cięcie, bo on coś ode mnie chciał. To ja sobie takie... Patrzcie, to moja ulubiona rzecz. Nie? Stawiam Fire Spiritsy, które lecą na wieżę. W sumie jeden spirytek. Nie ten deck. Tak, bo tu mam Goblin Barrel i Inferno Tower. Źle, nie przestawiłem sobie deku. No ale co poradzisz? Zostawiam Inferno Tower. No dobra. Walimy. Walimy. Mam nadzieję, że nie słyszycie, bo wszystkie odcinki to są niewyraźne, dlatego że gra jest mega głośno. W jakiś specjalny sposób próbuję ją przyciszyć, ale co mi to daje? No, kupę. Tyle mogę powiedzieć. Co mi daje Inferno Tower? No też kupę. Już mi się skończył. W sumie teraz, widzowie, możemy zrobić jedną rzecz. Teraz możemy zrobić tylko jedną rzecz. Zgadnijcie jaką. Moja Pekka, jeżeli nikt nie skontruje jej Skeleton Army, jest w stanie, no jakby to powiedzieć, zniszczyć jedną wieżę, a potem zniszczyć wieżę króla i to za jednym razem. Nie? To dobra. Widzę to Pekka. XD. XD, widzowie, nie trafiłbym. No barelem, no ale... No nie dało im to przewagi, no ale patrzcie. Patrzcie na tą Pekę. Niepokonana Pekka. Teraz rozwali tą wieżę. No to dobra. Postawiłbym Inferno Towera, gdybym nie wygrał. No dobra, walimy emotkę i lecimy. Later, later, later. Mamy 7 koronek. To był drugi deck. Ja myślę, może trzeci. W sumie trzeci wygląda podobnie, ale ten jest mój najlepszy. Mam tu tylko jednego kamona. I chwilę. Przestawię to. Bo to jest Clash, a jak w Clashu to ok. Przestawię to tutaj. No i dobra. I no patrzcie, to jest mój kamon. Miałem cały deck epików. Gdyby nie to, że wywaliłem sobie Skeleton Army. I mam jeszcze Rocketa i mini Pekę. Jop. Albo Klanet.
Chyba wiem już.
Patrzcie, widzowie. O.
No dobra, widzowie, czekam. Ktoś ukradł mi konto, nazwał się Bałubek, a to przecież moje konto. Znowu to muszę przestawić na przykład tu. No dobra. No dobra, jeszcze raz to walimy. No dobra, przepraszam, no to jeszcze raz walimy. A co, widzowie? Ej, widzowie, to będzie głupie. Za każdym razem będę mógł odpowiadać
Ej.
walką. W końcu walka jest, patrzcie.
Ej. On odpisał, że ty jesteś jego kuzynem.
No nie wiem. Twierdzi, że Pikachu to jego kuzyn? Co? On zwariował. Ej, widzowie, patrzcie, to głupie, bo wszystkie karty są na przyspieszeniu.
No, po drugie skradł ci nazwę.
Kradł mi konto.
No.
Gramy. Jakoś specjalnie się nie wysłowię, no bo co to? Odcinek z Clash Royale miał być live, ale live będzie jak... No, będzie głębsze zainteresowanie tymi. No i to nie będzie zbyt profesjonalistyczny live, bo to wszystko odbywa się na telefonie. To co? Zrobimy, zawsze klikajcie later. Poczekajcie, ja to przegrałem, sprawdźmy.
Tak, przegrałeś. W mgnieniu oka.
O, Pikachu jako niebieski król. Lul. To dlatego on jest taki silny. On potem mi łyczkę wystawił, nie no.
Dlaczego?
On ma za silny deck, widzowie, na mnie, nie? Bo niby wygrywam każdego.
Gral, nie ja.
Patrzcie, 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 patrzcie. Widzowie, tak się to robi. Patrzcie, i tu nie może być tej dziewiątki. No dobra, ale... <laughs> Widzowie, patrzcie. Na to.
Kuzyn pisze.
Kto ma Xbixa? Widzicie, co on tu pisze?
Kuzyn pisze, wyrywam mu.
Widzę.
Wiem już, o co mu chodzi.
O co?
No bo on walczył... No bo on walczył, wiesz, z kuzynem, bo obok niego jest... Kto ma Xboxa? Napisz ja.
Ja, no to idź. Mam Xboxy, tylko nie wiem. Tylko. I to nagrywam
Ja i Paulina?
na tu
Ej, on...
y ty
Widzowie, on mówił, że jest z kuzynem.
y ty U B A. No jak się pisze YouTube'a? Ktoś wie?
E, T, U, B, E.
E T U B Y
Nie. E, O,
O T U YouTube, tak.
T. Nie, E, U? Tak, dobra.
Dobra, widzowie. <laughs> Ostrzegam go, że nagrywam to na YouTube'a.
A wiesz, że to jest dziewczyna ten gdełbek? Tak to napisz, tak to.
Czekajcie. Po P R O S T U. Po prostu no. No widzowie, to jasne, on mi nie wierzy. I teraz proszę, zapraszamy go na kanał Propsa.
Pi.
Na chwilę. Kanał P R O P I E S. No lajcie mu to napiszę. No i co? No i co? Ciekawe, czy wbije.
Pewnie wyłączy.
Dobra. To ja mu tu jeszcze dam to jeszcze, albo nie, albo nie.
A ok. Ej, on się zgodził, za chwilę wyjdzie.
Ej stary, wiesz co ja mu teraz napiszę? Dobra, i teraz mu dam to.
Ej, wiesz, że on myśli, on nie wie, jak to działa. Widzowie, on myśli, że to pokazuje się, kiedy się nagrywa teraz.
No bo on nie wie, że my nagrywamy na YouTube'a, nie? My sztosy!
A
My sztosy prosy, widzowie!
I on
Ale go trolujemy.
I on chyba...
Jak trollować Clash Royale? Jak trollować kogoś w Clash Royale?
Nie. Nie. Oszukuję. Serio. O.
Źle napisałeś, nie oszukuję. Nie, nie oszukuję. Oszukuję się, pisze oddzielnie. Jak nazywa się film? Powiedz, że go nagrywasz, więc to tak nie działa.
Nagrywam, a po nagrywa n i u się chwila się d a je daje ty tu. Sorry, że tak widzowie ten odcinek jest dziwny.
Czyli to odcinek o rozmawianiu z jakimś, który podrobił, który się włamał na twoje konto i zgadnął, jak się...
Gościem. Ale moje konto nazywa się GBUB Cyk. Więc prawie ukradł mi nazwę.
Ej, no.
Ej, gość chyba nie wie, o co chodzi. Sprawdzę go.
Jak myślisz, mój kuzyn ma 5 lat?
Nie. To jasne! To mój kolega jest pewnie. Co tam?
Ej, chyba ten kolega cię troluje, co nie?
Czy mogę dać? Stary, daję mu to do update'u, nie?
Ale stary, ciągle nagrywamy.
Co on zrobił? Nie wiem, co on zrobił, nie?
Co nie? Nie. Co nie? Co nie? Nie ma 5 lat.
Co nie? Nie ma 5 lat, widzowie, ja go dobrze znam. Nie ma 5 lat. No, widzowie, ten odcinek wyjdzie bardzo dziwny.
No i dobrze, widzowie, dałem się oszukać, bo pewnie to nie ten coś. To pewnie mój kolega to pisze, nie?
No bo napisz, że jesteś jego kolegą.
Ma. Nie, tego nie zrobię. <laughs> Napiszę znikąd.
<laughs> O, ale...
Ej, to będzie dobre. Z, N, I, K, O, D. Bo widzowie, nie będę pisał gorszych słów, bo i tak mu daję popalić, nie? Czat już długi, to samo co robiłem ze swoim kolegą.
No to chyba to jest troll.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Kundel XXL to mój kolega z klasy, nie? O, już usunęli naszą rozmowę i go...
Ej, on został zaakceptowany. A jesteś solidarem?
Zaakceptowali go. Co?
Jesteś solidarem? O tu w klanie. Gdzie jest?
Nie jestem Mamber.
A no to mogą cię Diamond Hamster.
To mój kolega z klasy Diamond Hamster.
A wiesz, że on stworzył ten klan?
Wiem.
Niemiły jesteś net na YouTubie. Ej, napisz mu, że jesteś jego kolegą, bo cię nie polubi.
Widzowie, jestem miły.
Widzowie, co to widzę. Jestem... No to...
Jestem miły.
Jestem miły.
Jestem miły.
Jestem. Nie napisałeś jestem.
I jestem miły i to nie li. Jak się pisze live?
Liwe.
Life.
Nieźle.
Nie, life, tak.
Nie.
Dobra, widzowie, to będziemy kończyć ten odcinek.
Widzowie.
Dziwnie wyszedł, bo to mój klasowy.
I napiszcie mu w komentarzach, że się pisze live przez W, takie wiecie jakie.
Nie, nie pisze się przez W. Widzowie, zaraz wam udowodnię.
A jak?
Ale to widzę. <laughs> Widzowie, jak w Ż U C to tak.
Nie.
No dobra. To będzie mój pierwszy taki długi odcinek. On jest chory. On jest mega chory. Zajął się pisaniem.
Ale ty go znasz?
No nie znam, bo to jakiś kuzyn, jakiś dziwaki.
Ale patrz. Nie ma 5 lat. Ma. A skąd wiesz, że nie? Widzisz? To twój kolega. A skąd wiesz, że nie? Sam się nawet zapytał.
Zaraz sprawdzę. Will profil. Trzecia arena.
Trzecia arena.
To nie może być mój kumpel, jeżeli ma trzecią arenę. Widzowie.
Żaden z swoich kumpli nie ma?
Ok. Żaden! Wszyscy mają wyższą!
A czyli ty jesteś najsłabszy w klanie.
No jestem na... Poczekaj, zaraz sprawdzę, czy jest ktoś niższy.
Oh no wanna
Gdzie się to sprawdzało? Tu.
sing.
Kto jest gorszy?
A
Patrz, jestem 17 w klanie. Nie jestem najgorszy, bo jest jeszcze...
trzeci najgorszy.
Czwarty.
Nie trzeci.
Czwarty, no zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery. Ten czwarty najgorszy, widzowie, i z niego nie wyjdę. To jest mój kolega. Kolega, kolega, koleżanka.
A ty go serio nie znasz?
Kolega. No serio nie znam go, Baudo.
Ej, ale Paulina, słyszałeś to?
To moja...
Patrz, wyżej.
Dopiero założyłem mu napisz, no bo to prawda, widzowie, no.
To twój kolega, bo to ja i Paulina.
Dopiero założyłem.
Wydaje mi się, że
Widzowie, to chore. Dopiero założyłem i to piąty, i to szósty odcinek.
widzowie...
Dopiero założyłem i to szósty odcinek.
O ma A.
On już chyba wychodzi z klanu, więc szybko mu dopisuję i już.
On nie wychodzi.
No i wyszedł z gry.
Wyszedł z gry. Ej, zobaczmy, patrz, tam u góry, wyżej, tam to ja i Paulina tam pisał. No pisał, to ja i Paulina.
To chyba kuzyn mojej koleżanki, widzowie. Sprawa rozwiązana. No ale co?
To niżej było.
To moja koleżanka.
Niżej.
Krowa się nazywa. Ja myślałem, że to jakieś przekleństwo. No widzowie.
Niżej. Ja wiem, gdzie to było.
Dobra, trudno. Wiecie co? To nie będzie trwało z jakieś 3 godziny. Jeszcze sobie otworzę. Jeszcze mam nadzieję, że wygram to na 3 koronki i uda nam się w jakiś sposób no, otworzyć Coron Chesta. Będziemy grać tyle jeszcze, za ile uda nam się Coron Chesta zniszczyć. Patrzcie, to będzie taki troll na Clashu. Troll na Clashu. I patrzcie, epicka rzecz, troll na Clashu. Oni wszyscy się zajmują tamtą stroną, a ja tu na lajcie sobie biegnę peką. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał i zadzwoneczkujcie. Niedawno założyłem, a on już kontruje moją pekę Skeleton Army. Dwoma Skeleton Army. On jest chory na głowę, widzowie. Oni są chory na głowę.
A wiesz, że jeden z nich spadł, wiesz, z której areny?
Której?
Piątej. No bo miał lustro. Bo dwa razy Skeleton Army użył.
Nie, to byli pewnie dwaj goście. I widzowie nie pokonali mnie.
A.
I drugi. Leci drugi. Na którym mam levelu? Na drugim też. Ale noob ma Gianta w deku. To dobra widzowie, ile zadaje mój rocket? Tyle, żeby rozwalić tą wieżę. No to jestem na sztosie. I ją zniszczę, nie? O, nie jestem sztosem, widzowie. Patrzcie, patrzcie. Jestem sztosem. Tarara, tarara. Jeszcze rzucę śmieszną emotkę. No to co? Wygrałem pierwszy raz z Chińczykiem w drużynie.
Widzowie, nie za często będziemy razem nagrywać.
No bo mieszkamy w dwóch różnych miejscach. I patrzcie, otwieramy Coron Chesta. Co nam wypadnie? Zaraz zobaczymy. O, i mam Hog Ridera upgrade. Nie chcę.
No i ten klanczek może zakończy odcinek.
No i co z tego, że... No zobaczcie. Hog Rider jest teraz od pierwszej areny. No w sumie tutaj się nic nie zmieniło.
Co Hunter od...
No od pierwszej też.
To, no, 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 no.
Patrzcie. Patrzcie. Same szkielety i jedna walkiria do zwalczania ich.
No, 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 no.
Pokażę wam coś, co ja mam. Co jest na...
Golem z trzeciej?
Patrzcie. Peka. Czwarta arena. Widzieliście, że ją używam. Widzieliście, że też używam to. I że używam z piątej areny Fire Spirity. I to wszystko w swoim zwykłym dechu. Wiecie to? To była jedyna zachęta do nabicia sobie wyższej areny. Żadna mi to teraz zachęta, ten Inferno Dragonek, którego tak bardzo chcę mieć.
To trudno. Widzieliście, jaką mam pozycję w klanie? To też jeden z moich ulubionych kart. No i co mogę wam powiedzieć? Zaupgrade'uję jeszcze to. Bo Bomb Tower.
No i może koniec odcinka będzie.
Będziemy kończyć odcinka, tylko zaupgrade'uję sobie jeszcze parę kart i będziemy kończyć, no.
No. Widzowie, to nareszcie taki prawdziwy, długi odcinek, tak jak Tritsus.
Na moim kanale, tak jak u Tritsusa. Wszelkim jeszcze przypominam, że polecam Tritsusa i Vito.
I Gplaya!
Jezu, i on poleca Gplaya, nie, ja nie do końca. No dobra. Będziemy kończyć odcinek, tylko jeszcze wam pokażę upgrade'ciki. No nie. Już więcej nic nie poupgrade'ujemy, więc kończymy ten odcinek pierwszą stroną z Clash Royale i to na tyle z tego odcinka. Pa, na razie.